Siema, jestem Fiatowski, a dzisiaj pokażę wam, czym podróżuję. No także za chwilę zaczynamy. Zobaczcie, to jestem ja. Nie wiem, czy mnie dobrze widać w tej kamerze, ale to jestem ja. Także zapraszam do oglądania. To jest wnętrze tego samochodu. Tu jest prędkościomierz. Tak wygląda. Kierownica. Manualna, bieg, manualna skrzynia biegów. Tutaj są wszystkie opcje, które są dostępne. Ekran mały. Zobaczcie. To działa. Lusterko. Nie pytajcie się, gdzie to nagrywam, ale tak wygląda z tyłu. Tam też siedzę. Łokietnik tu jest funkcjonalny, ręczny. To pokażę wam teraz ten samochód z zewnątrz. Tak mój samochód wygląda z przodu. He, cwaniaczki, nie zobaczycie tablicy rejestracyjnej. Tak wygląda z przodu. Na razie mogę go wam go pokazać z przodu. Za chwilę wam pokażę z reszty. Zobacz. No to... No to tak. Ten samochód ma silnik o pojemności jeden przecinek dwa litra. Moc jest sto dziesięć koni mechanicznych. Napęd oczywiście na przednią oś, czyli na te kółeczka. No na razie jest, są zimowe koła, no także nie ma alumfelg. Jest sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Także pokażę wam teraz tył samochodu. Także już kończę ten film. Zostawcie subskrypcję, lajka. No i widzimy się w następnym filmie. Cześć!